Witam na pokładzie samolotu E trzy AWACS Sił Wczesnego Wykrywania i Ostrzegania NATO. Ja jestem dyrektorem taktycznym, instruktorem w czasie dzisiejszego lotu. Pokażę Wam wnętrze samolotu, omówię jego funkcje oraz rolę załogi. Zapnijcie pas. Pierwszą sekcją wykonującą zadania na pokładzie samolotu AWACS jest tak zwany flight deck. Sekcja ta składa się z dowódcy statku powietrznego, pierwszego pilota oraz inżyniera pokładowego. Ich zadaniem jest pilotowanie statku powietrznego oraz utrzymywanie optymalnych parametrów lotu dla pracy sensorów. Odpowiadają oni również za bezpieczeństwo załogi podczas lotu. W tym miejscu znajduje się sekcja Surveillance, składająca się z trzech operatorów oraz lidera, Surveillance Controllera. Sekcja ta odpowiada za wykrywanie obiektów, prowadzenie ciągłości i ich śledzenia oraz identyfikacja. Następnie wytwarzają oni zidentyfikowany obraz sytuacji powietrznej i za pomocą środków przekazu danych przesyłają ten obraz do naziemnych stanowisk dowodzenia. Kolejną sekcją stanowi sekcja dowodzenia lotnictwem oraz środkami walki. Liderem tej sekcji jest Fighter Allocator, który ma w swojej sekcji nawigatorów naprowadzenia. Sekcja ta odpowiada za dowodzenie lotnictwa taktycznego w czasie wykonywania zadań bojowych, ale również może realizować zadania wsparcia wojsk lądowych oraz wsparcia marynarki wojennej. Kolejną sekcją jest sekcja dyrektorów taktycznych. Są to liderzy Mission Crew i głównym zadaniem jest realizacja misji pod względem taktycznym zgodnie z dokumentami rozkazodawczymi. Prowadzą oni również łączność z przełożonymi wyższego szczebla oraz koordynują działania wszystkich sekcji, odpowiadając za bezpieczeństwo lotu i bezpieczeństwo misji. W tym rzędzie siedzi lider sekcji Surveillance, Surveillance Controller oraz Passive Controller. Surveillance Controller odpowiedzialny jest za swoją sekcję, jest menadżerem i e, decyduje o parametrach radaru, o tym, jak radar jest ustawiony, aby optymalnie zapewnić e, sytuację powietrzną dla sekcji dowodzenia lotnictwem. Passive Controller odpowiada za system E S M, Electronic Support Measure, i jego zadaniem jest wykrywanie źródeł promieniowania energii elektromagnetycznej i określania typu platformy, która emituje tą energię. Ostatnim jest technik radaru, odpowiedzialny za funkcjonowanie radaru na platformie E trzy AWACS. Jego zadaniem jest monitorowanie parametrów radaru i upewnienie się, że pracuje on zgodnie z ustawieniami i bez żadnych e, problemów. Tu mamy J compartment. Jeżeli AWACS wysyłany jest na deployment bądź w jakąś daleką podróż, bagaże przechowywane są w tym miejscu, aby zapewnić weight and balance. Jest to miejsce wyznaczone do tego, aby przechowywać bagaż załogi w czasie dłuższych deploymentów. Ta część samolotu jest to część, bym powiedział, wypoczynkowa, tak zwana galley. Załoga w tej części może odpocząć, zrobić sobie posiłek. Do robienia posiłków mamy piekarniki. Posiłki są w formie mrożonej. Załoga może wcześniej, przed lotem skomponować swój własny posiłek w zależności od upodobań kulinarnych i w odpowiednim momencie odgrzać ten posiłek i spożyć go w czasie lotu. Oprócz tego, jeżeli załoga jest powiększona, lot jest długotrwały, jest możliwość odpoczynku na banksach. Tutaj więc załoga może również wykonać sobie drzemkę, jeżeli jest taka potrzeba. Posiadamy również lavatory, czyli ubikację, aby załatwić swoje potrzeby naturalne.
Twenty. Ten.
Dzisiejszy lot był misją treningową w niemieckiej przestrzeni powietrznej. Długotrwałość lotu około siedmiu godzin. Dzięki, że byliście z nami w czasie tego lotu i do zobaczenia następnym razem.